Ahoj! Czy wiedziałyście, wiedzieliście, że kurs na dziecko to nie tylko szkolenia i poduszka ciążowa, ale też termoforek. Termoforek, który jest oczywiście zaprojektowany w Polsce, wyprodukowany w stu procentach w Polsce, zero zagranicznych, że tak powiem, naleciałości, został bardzo dobrze przemyślany. Z reguły termoforki dla maluszków są malutkie, bo maluszki są malutkie. Natomiast nasz termoforek jest specjalnie dużym termoforkiem, dlatego że on też będzie służył nam dorosłym, szczególnie mamom, które na przykład mają stan zapalny, na przykład piersi. Natomiast co wyróżnia nasz termoforek, to oczywiście to, że jest duży, ale zobaczcie, jak on jest sprytnie zrobiony. Czyli ten wkład, który jest w środku, on się nie przesypuje, czyli cały czas tak samo jest wypełniony, dlatego że, że jest podzielony na trzy komory. Dzięki temu ziarna, które są w środku, one się nie przesypują. Czyli jak ustawicie pionowo, to wszystko się nie przesypie do samego dołu. I zobaczcie, tu są ziarenka, tu są ziarenka i tu są ziarenka. Także duże i sprytne rozwiązanie. Natomiast z reguły jak myślimy o termoforach, zapewne kojarzymy to z małymi dziećmi. I tu chcę troszkę zmienić Wasz pogląd na temat termoforów, bo właśnie po to on jest duży, żebyśmy my dorośli też mogli z niego korzystać. I teraz termofor. Znowu kojarzy nam się głównie z zastosowaniem cieplnym, czyli rozgrzewamy i stosujemy ciepełko. Natomiast pamiętajmy, że termofor, przynajmniej nasz, można też chłodzić. Czyli mamy podwójne działanie. Możemy działać ciepłem, możemy działać zimnem. A jak działa ciepło i zimno medycznie, już Wam tłumaczę. Zacznijmy od pierwotnego działania, czyli od ciepełka. Po pierwsze, ciepło rozszerza naczynia krwionośne. A co za tym idzie? Przez te naczynia krwionośne zaczyna przepływać znacznie większa ilość krwi, a krew jest nośnikiem między innymi tlenu, ale też substancji odżywczych, czyli mamy lepiej natlenowane i lepiej odżywione mięśnie. Druga rzecz, działa przeciwbólowo. Przeciwbólowo, bo właśnie działa rozluźniająco, czyli na przykład jeżeli na, mamy bóle menstruacyjne, fantastycznie nam pomoże, jeżeli sobie położymy właśnie ciepełko na brzuszek. Jeżeli na przykład spaliśmy tak jak ja dzisiaj, spałam i wszedł mi ból tutaj bardzo mocno w mięsień, że nie mogę spojrzeć w lewo, wtedy rozgrzewamy termoforek, kładziemy go sobie na ten mięsień, który właśnie nas boli i fantastycznie go rozluźni. No i nie zapominajmy, że ciepełko też wspomaga gojenie się przewlekłych stanów, na przykład zapalnych, jak reumatoidalne różne zapalenia. To ciepełko zmniejsza wtedy dolegliwości bólowe i pomaga jakby tym stanom się wyciszać. Drugie zastosowanie to zimno. Zimno działa odwrotnie do ciepła, czyli obkurcza naczynia krwionośne, dzięki czemu zmniejsza przepływ krwi przez naczynia krwionośne i zmniejsza obrzęki, które powstają przy różnych na przykład urazach, jak skręcenia, różnego rodzaju stłuczenia.
Spowalnia również przewodnictwo nerwowe. Co to znaczy po polsku? Zmniejsza ból, czyli działamy przeciwbólowo. Oraz ograniczamy stany zapalne i różnego rodzaju krwawienia. Oczywiście nie jakieś wielkie krwotoki. Więc tak na szybko. Na co możemy stosować termoforek, który jest zimny? Na świeże urazy, jak stłuczenia, obrzęki, krwawienia, siniaczki, na bóle głowy, oczywiście gorączka i różnego rodzaju krwiaki. Czyli możemy podsumować, że zimno działa na świeże urazy, stany zapalne i obrzęki, a ciepełko działa na przewlekły ból, dolegliwości mięśniowe oraz takie stany, które nie mają cech ostrego zapalenia. Jak widzicie, termofor, który nam się z reguły kojarzy z najmniejszymi maluszkami, czyli takimi niemowlaczkami albo wręcz nawet noworodkami, które mają dolegliwości brzuszkowe, wcale nie musi być tylko dla takich maluchów. Może być dla starszych dzieci, bo przecież urazy, siniaki towarzyszą naszym starszym maluchom, ale też nam właśnie przy bólach menstruacyjnych, bólach głowy, też urazach, bo przecież nam też się zdarzają. Także mamy tutaj bardzo szerokie zastosowanie dla wszystkich grup wiekowych. Nie ma co się ograniczać, moi drodzy. A gdzie można nabyć to cudeńko? Oczywiście w sklepie Kursu na Dziecko, a link do niego znajdziesz poniżej w komentarzu.